Dzień dobry. Moi drodzy, chciałam Wam powiedzieć dzisiaj coś bardzo ważnego. Kiedyś ktoś mądry powiedział, że w życiu potrzebne są najwyższej jakości dwie rzeczy. Pierwsza to bardzo wygodne łóżko, a druga to wygodne buty. Bo gdy ściągamy buty, to wtedy najczęściej kładziemy się spać. I dzisiaj chciałam Wam powiedzieć, jak dobrać buty dla swojego dziecka, bo niedługo zaczyna się rok szkolny, rok przedszkolny czy żłobkowy. Ja nazywam się Alicja Izydorczyk-Styś i jestem fizjoterapeutą dziecięcym. Przede wszystkim trzeba pamiętać, że dziecko, a dokładnie stopy dziecka, to niesamowicie dynamiczny materiał. Elastyczny, taki powinien być, we wszystkie strony. Na stopach znajduje się mnóstwo receptorów, którymi nasz maluch odbiera świat. Miękkość podłoża, jego temperaturę, jego strukturę. Dzięki temu ta stopa może nie tylko prawidłowo się rozwijać, ale daje informacje dla układu nerwowego dziecka, czy dana powierzchnia jest stabilna, czy niestabilna, czy coś się rusza. Dzięki temu dzieci są tak sprytne i potrafią zrobić tak niesamowite rzeczy, jeśli chodzi o motorykę, że nie jeden dorosły może się zawstydzić. Ale bardzo łatwo tą motorykę ograniczyć bądź spowodować, że ona po prostu będzie w jakiś sposób mniej albo jakościowo obniżona. Tak my mówimy. Przede wszystkim dobierając nieprawidłowe buty. Jeśli stopa nie będzie miała możliwości badania terenu, sprawdzania, czy ten teren jest twardy, miękki, zimny, ciepły, stromy, śliski, wówczas dziecko nie będzie miało możliwości nauczenia się, jak zachowywać się w takich warunkach. Jak zatem dobieramy buty? Drodzy Państwo, metod jest wiele. Niektórzy kupują buty w sklepie, wiozą do domu, przymierzają dziecku, jest dobre, zostawiają, są złe, oddają. I jest to jakieś rozwiązanie. Inni, kiedy maluszek już jest na tyle duży, że potrafi stać, stawiają dzieciaczka na kartce papieru, odrysowują stopę długopisem od do, mierzą miarką i potem z tą miarką bądź patyczkiem, tak, wykałaczką taką większą, obciętą na długość stopy, idą do sklepu i kupują buta.
Są też tacy, którzy po prostu biorą malucha, zakładają buty w sklepie i pozwalają temu dziecku pobiegać. I ta trzecia opcja jest opcją najlepszą. Dlaczego? Ponieważ nawet jeśli but dobrze trzyma stopę w staniu, to nie znaczy, że on będzie dobrze się funkcjonował w trakcie, gdy dziecko skacze lub biega. Kupując buty dla dziecka, powinniśmy zarezerwować sobie przynajmniej z godzinę czasu, żeby dziecko mogło w sklepie w tych butach po prostu pohasać. Ale to nie wszystko. Czym się powinniśmy kierować? Przede wszystkim, wiadomo, wybór butów jest przeogromny. Mamy buty na rzepy, na sznurówki, na zatrzaski lub na takie specjalne przesuwane teraz, jak w bluzach, takie koreczki. Buty mogą być, w cudzysłowie, jakiekolwiek, byleby dobrze dopasowane do danej stopy. Ale są trzy ważne zasady. Pierwsza. Gdy bierzemy buty do ręki z półki sklepowej, but musi spełnić zasadę trzech palców, czyli dobrze musi się zgiąć w trzech naszych palcach. Po to, żeby stopa dziecka w trakcie chodzenia mogła prawidłowo się przetaczać. Jeśli but takiego zgięcia mieć nie będzie, dużo tu wysiłku trzeba, to wtedy dziecko będzie po prostu sobie tak łapać. Zasada druga. But trzeba przekręcić na długość, tak? W ten sposób. Jeśli but z łatwością taki ruch wykona, taki twist, wówczas stopa w bucie albo stopa z butem będzie pracowała we wszystkich kierunkach. Niestety w wielu butach ciężko jest ten ruch wykonać, mnie jako dorosłemu, a co dopiero dziecięcej stopce. Zasada trzecia. Sztywny zapiętek. Tak, dla takiego malutkiego bucika w rozmiarze 19 to też jest bardzo ważne, jeśli mówimy o butach do żłobka lub do przedszkola, ponieważ w czasie tańca, wiadomo, różne są sytuacje, dzieciaczki różne rzeczy potrafią robić stopami i ten sztywny zapiętek daje takie poczucie stabilizacji. Więc to są trzy takie najważniejsze zasady. Natomiast jeśli zobaczycie, że but po wzięciu do dłoni nie zgina się w ogóle, ciężko zrobić ten ruch taki skrętny, wówczas trzeba się zastanowić, czy ten typ buta jest dla mojego dziecka. Tu mamy przykład buta profilaktycznego, ortopedycznego. Tak, to są buty medyczne.
Które są zalecane dla dzieci ze stwierdzonymi wadami stóp. Na przykład z masywną stopą płasko-koślawą, bądź z takim masywnym płaskostopiem, bądź z jakąś wiotkością stawową, bądź z obniżonym napięciem mięśniowym. Dzięki tym butom te dzieci mogą lepiej chodzić, szybciej biegać, poruszać się sprawniej, bez ryzyka, że się potkną bądź będzie jakaś kontuzja. Natomiast co jeśli damy takiego buta dla zdrowego dziecka, dla zdrowej stopy? Otóż ten but zachowa się jak gorset. Zostanie stopa zamknięta w tym bucie, nie będzie miała możliwości prawidłowego zgięcia tam w środku, w związku z tym te mięśnie w ogóle nie będą pracować. I o tyle, o ile w tym bucie dziecko dobrze sobie będzie radzić. W momencie, kiedy taka na przykład dziewczynka dorośnie i będzie już nastolatką, bądź będzie chciała założyć balerinki, te stopy nie będą potrafiły w tych balerinach w ogóle się trzymać. I bardzo często później przychodzicie Państwo do fizjoterapeutów i od razu widać po stopach, w jakich butach te stopy były trzymane. Także drodzy Państwo, takie buty profilaktyczne jak najbardziej, ale tylko w przypadku stwierdzonych przez lekarza wad stóp. Najczęściej te buty mają to do siebie, że poza butem jeszcze do tego jest wkładka. No dobrze, ale co właśnie z wkładką? Wiadomo, niektóre buty mają w środku wkładki, które teoretycznie mają podnosić środek stopy, tak? Czyli to nasz brzeg przyśrodkowy do góry. Drodzy Państwo, w stopie prawidłowo rozwijającej się nie ma takiej potrzeby, aczkolwiek wkładka jest to bardzo ciekawy element do tego, żeby dobrać butka dla dziecka. Dlaczego? Ponieważ bierzemy taki butek z wkładką, wyciągamy wkładeczkę z buta. Jeśli dziecko już jest na tyle duże, to stawiamy wkładkę na podłodze, na wkładeczce ustawiamy stopę dziecka i widzimy, jak ta stopa, dokąd ona dochodzi. Czy wkładka jest większa niż stopa, czy mniejsza niż stopa, czyli krótsza, czy tu na szerokość ta stopa nie wylewa się poza wkładkę, a być może jest stopulka wąska i to wkładka jest szersza. Jaka jest zasada doboru butów z wkładkami? Przede wszystkim palce nie mogą być u stopy dziecka ściskane przez but. Czyli lepiej, kiedy to wkładeczka pokazuje nam, że te paluszki są tutaj tak jak tutaj te kropeczki w tym buciku, w tej wkładce. Czyli stopa jest ciut węższa, a ten przód jest ciut szerszy.
Natomiast co z piętą? Dobrze jest, kiedy pięta jest idealna, tak? Czyli pięta tu musi być stabilniejsza, natomiast palce dziecka powinny mieć swobodę ruchu. Bardzo często u moich pacjentów i u moich podopiecznych, tam gdzie prowadzę zajęcia, widzę, że paluszki mają popękane paznokcie, że paznokietki wbijają się, mimo że są krótko poprzycinane, wbijają się w opuszek paluszka obok. W związku z tym już wiem, że stopa jest w bucie ściśnięta i ten kapeć czy Adidas nie są dla tego dziecka dobrze dobrane. Często jest też tak, że dzieci nie powiedzą rodzicowi: mamo, but mnie ciśnie, trzeba kupić nowy kapeć, tylko po prostu chodzą, aż palec nie wyjdzie przez taki miękki kapeć, tak? W związku z tym, drodzy rodzice, sprawdzajcie, czy raz na jakiś czas, czy wasze dziecko nie wyrosło już z waszych przedszkolnych kapci. Jeśli tak, to trzeba kupić nowe. I ostatnia zasada, jak dobieramy tego kapcia, jaki rozmiar? Słuchajcie, kochani, stopy dziecka rosną w ekspresowym tempie. I teraz tak, jeśli kupimy kapcie, które są idealnie, czyli paluszki dochodzą do samego końca tu w tym miejscu, to my możemy mieć pewność, że ten kapeć za momencik trzeba będzie wyrzucić. Zasada jest taka, że zawsze kapeć jest większy o szerokość naszego kciuka. Czyli tu musi być idealny, tak, na boczkach, tutaj przód ciut szerszy, a tu na długość o szerokość kciuka. No, ktoś powie, no a jak to za dużych butach dziecko ma chodzić? Proszę Państwa, jeśli maluszek zaczyna prawidłowo przetaczać stopę, to tutaj w momencie, kiedy on staje na paluszkach, ta stopa troszeczkę zjeżdża do przodu. Poza tym ta różnica w trakcie chodu, ona jest praktycznie dla dziecka niewyczuwalna, pod warunkiem, że dziecko ma dobrze zapięty but. W związku z tym musimy też sprawdzać, jakie te zapięcia w tych butach mamy. Czy ten maluszek, przedszkolniak, będzie potrafił sobie sam w przypadku wyjęcia ze sprzączki tutaj tej zapinki włożyć ten pasek do środka. Uwierzcie mi, wiele dzieci ma z tym trudność, a najczęściej jest tak, że dziecko wyciągając stopę z buta, wyciąga ją razem z tym paskiem. Dzieci w wieku 5-6 lat już sobie radzą, ale młodsze mają z tym ogromne problemy. Bardzo często jest też tak, że one nie dociągają tego paska, tylko zapinają tak o w połowie i ta stopa tu po prostu lata, więc wtedy faktycznie ten kapeć jest za luźny. Ale wystarczy już Kupić dziecku buta, kapcia na rzep. Dużo łatwiej maluchom jest takiego dużego rzepa zapiąć. Minus jest tylko taki, że te rzepy szybko się wyrabiają i trzeba je po prostu czyścić, bo tutaj zbierają się po prostu paproszki z ubrań, ze skarpetek. W związku z tym potem często jest tak, że po 2 miesiącach ten but przestaje trzymać, ale nie jest to problemem doszyć nowego rzepa. Jeśli mówimy jeszcze o zapięciach, dobrze jest sprawdzać i uczyć dziecko, czy te rzepy są prawidłowo zapięte i czy nie wygląda to przypadkiem tak. Niestety w wielu przypadkach tak wygląda but po 2-3 miesiącach użytkowania, but czy kapeć, w którym dziecko funkcjonuje, ponieważ rzepy już nie trzymają, dzieci nie dopinają, nie zwracają, nie zwrócą często rodzicom uwagi, mamo, coś tu nie tak jest z tym butem. I często jest tak, że dziecko chodzi potem w takim odpiętym buciku, w związku z tym ta stopa jest niestabilna. I do czego może dojść? A na przykład do skręceń, zwichnięć, potknięć się malucha, a nawet do zgubienia butów w trakcie biegania czy jakichś gier w sali wspólnych. Ostatnią kwestią, jaką chciałam poruszyć, to jest ewentualny brak kapci. W niektórych placówkach, w tym w naszej, dopuszcza się, żeby dzieci funkcjonowały całkiem na boso. Oczywiście w bezpiecznych skarpetkach. Dlaczego? Ponieważ na boso stopa najlepiej odbiera bodźce z otoczenia. Zimno, ciepło, twardość podłogi, miękkość dywanu. Co więcej, nawet jak dzieci tańczą i jeden drugiemu nadepnie na stopę, to nie jest to tak bolesne, niż na przykład jedno dziecko ma taki bucik i takim bucikiem nadepnie na taki bucik, prawda? W związku z tym w niektórych grupach można poruszać się bez kapci i te dzieciaki bardzo często te kapciuszki układają równiuteńko pod ścianą i funkcjonują na dywanie na boso, a kapcie są tylko do przejścia na korytarz w celu pójścia do szatni i ubrania się. A co z butami jesiennymi? Drodzy Państwo, jak jest jesień, zima, my nie mamy wyboru. No musimy zabezpieczyć dzieci w dobre buty, w takie buty, które nie przemokną szybko, wiadomo, one wtedy są twardsze, muszą być twardsze. Muszą być twardsze, muszą być takie grubsze, z grubszych materiałów i one też wtedy już nie będą spełniać tych warunków. Nie wszystkie przynajmniej, no bo buty zimowe, trekkingowe takich warunków nie spełnią, ale one mają inny cel. One mają ogrzać stopę, czy zabezpieczyć przed utratą ciepła, buty trekkingowe zabezpieczyć przed omsknięciem nogi, kiedy są wycieczki górskie. W związku z tym buty trekkingowe, buty zimowe, buty takie jesienne rządzą się innymi prawami. Ale dlaczego o nich mówię? Bo często rodzice pytają, to dlaczego takich butów nie robią? Słuchajcie, drodzy Państwo, w butach jesiennych czy zimowych tak naprawdę dzieci nie spędzają całego dnia. Spędzają ile? Godzinę dziennie bawiąc się na śniegu, czy przechodząc z przedszkola do domu.
Natomiast w takich butach przedszkolnych spędzają cały dzień. I nie ma znaczenia, czy to będzie Adidas, but typu Adidas, czy kapeć, jeśli spełnia zasadę trzech palców i tych ruchów rotacyjnych i dobrze trzyma piętę, to wówczas warto w taki but zainwestować. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę miłego dnia.